Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali na temat moim zdaniem dość kontrowersyjny, ponieważ poruszymy kwestię mitów, jeżeli chodzi o hodowlę drobiu. Powiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o koszty, no i przede wszystkim jak ktoś by się teraz przymierzał do zakupu, albo do sprzedaży, albo w ogóle do myślenia o tym, jak tą hodowlę rozwinąć i w ogóle. Także dzisiaj będzie taki ogólny odcinek, ale mam nadzieję, że każdy po tym odcinku coś dla siebie znajdzie. Słuchajcie, więc tak. Po pierwsze, to co was najbardziej interesuje, czyli koszty. Generalnie, żeby trzymać kurki, żeby się tymi kurkami zajmować, to nie są jakieś duże koszty. W większości, w pierwszej kolejności płacimy, słuchajcie, za kury same w sobie, no bo musimy kupić. Teraz średnio kura na rynku kosztuje około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, sześciu, siedmiu złotych. Czy to są duże koszty? Zależy. Jeżeli byśmy patrzyli na całokształt, moim zdaniem nie, ale jednorazowo trzeba trochę wydać. Jeżeli kupujemy dziesięć kur, bo weźmy sobie taki przykład średnio, bo będziecie kupowali średnio albo trzydzieści, albo dziesięć, no czy piętnaście. Weźmy sobie dziesięć, żeby łatwo się liczyło. Jeżeli kupimy dziesięć kur, to mamy, słuchajcie, dziesięć kur razy nawet liczmy sześćdziesiąt złotych, chociaż sześćdziesiąt złotych to jest bardzo drogo na kury, ale średnio to daje nam około sześćset złotych. To jest koszt startowy. Oprócz tego musimy mieć jakieś karmidło i poidło, które praktycznie może nas nic nie kosztować, bo możemy wykorzystać jakąś miseczkę na wodę czy na pokarm, wziąć ją po prostu z domu. Nie musimy stosować na początek, szczególnie przy takiej małej ilości kur, profesjonalnych karmideł i poideł. Więc tutaj kosztów dużych nie ma. Ogrzewać też w większości nie ogrzewamy, więc kosztu nie ma. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to jedna mała żarówka na tyle kur wystarczy i to też są groszowe kwestie, jeżeli chodzi o prąd. Tylko ewentualnie podciągnięcie tego prądu może coś tam kosztować, może być to dla Was lekko pracochłonne. Natomiast później kupując pokarm, to jest w sumie jedyny koszt, który trzeba ponieść. Satysfakcja jest ogromna, bo macie dobre, świeże, smaczne jajka. I to jest, słuchajcie, kwestia, jeżeli chodzi o koszty. Także jeżeli ktoś Wam mówi, że jest drogo, to może jest drogo przy bardzo dużej skali, albo jeżeli chcecie naprawdę dbać mega o warunki i chcecie kurom zapewnić odpowiednią temperaturę, dogrzewacie, budujecie kurnik i tak dalej. Natomiast jak ktoś przerabia kurnik jakiś z czegoś, to nie są jakieś wysokie koszty. To jest y, punkt y, dotyczący kosztów. Teraz przechodzimy, słuchajcie, do kolejnego punktu, jeżeli chodzi o kwestię pokarmu. Tutaj pamiętajcie, że tak naprawdę bez względu na to, co kto by wam mówił, największym kosztem, jeżeli chodzi o pokarm, oczywiście są pasze pełnoporcjowe. Jeżeli podajecie kurom śrutę, pszenicę, pszenżyto, warzywa, to w sumie tych kosztów za dużo nie będzie. Jeżeli podajecie kurom inny rodzaj pokarmu, na przykład paszę pełnoporcjową, no to worek paszy pełnoporcjowej kosztuje siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, w zależności jakiej około dwudziestu kilogramów. Każdy może sobie sprawdzić, teraz ta pasza jest ogólnie dostępna, natomiast uważam, że przy takich małych hodowlach bezsensem jest totalnie karmić kury paszą pełnoporcjową, dlatego że jest to, krótko mówiąc, chemia. Jeżeli będziecie tylko to podawać kurom, to nie uzyskacie dobrego efektu, jeżeli chodzi o smak jajka. Kolejny mit, słuchajcie, jeżeli chodzi o pokarm, to można by było przyjąć, że dotyczy zboża i tutaj to nie jest tak, że musicie karmić żytem, owsem, pszenicą, pszenżytem i tak dalej. Wystarczy, słuchajcie, że będziecie kurom podawać głównie ze zbóż pszenicę, będziecie podawać kukurydzę, kredę pastewną, warzywa, czasami może pszenżyto i tak naprawdę to wystarczy. Jakieś parowane ziemniaki od czasu do czasu i tutaj nie musicie robić, słuchajcie, żadnych filozofii, nie musicie kurom podawać nie wiadomo czego. Wiem, że tak się przyjęło, że trzeba kurom podawać pokarm nie wiadomo jaki, no bo przecież tak powinno być i kury powinny być karmione tylko i wyłącznie jakąś soją i nie wiadomo czym jeszcze. Są to bzdury i w takie rzeczy proszę nie wierzyć, ponieważ to mówią ludzie, którzy albo chcą zarobić, albo po prostu się nie znają. Ok, teraz przejdźmy do kolejnych mitów, jeżeli chodzi o zakup kur, to tutaj ten mit się powtarza, natomiast szybko go powtórzę. Jeżeli chodzi o kwestię koloru ubarwienia u kur, to nie jest tak, że jeżeli kura jest czarna czy biała, to będzie białe jajko albo czarne jajko. Generalnie przyjmuje się tak, że skorupka jajka zależy od ubarwienia, upierzenia kury, ale to nie oznacza, że kura czarna będzie miała, niosła czarne jajko. To oznacza po prostu, że to jajko będzie miało skorupkę na przykład bardziej kremową niż taką stricte białą. Jeżeli chodzi o jajka wiejskie, to jest chyba najczęstszy mit powtarzany wśród hodowców. Trzeba się zastanowić, co to są jajka wiejskie. Czy to są jajka, które niosą kury na wsi, czy to są jajka właśnie od kurek, które są karmione zdrowo, powiedzmy, i które mają generalnie dostęp do wybiegu. Jeżeli tak, to nie ma szans, słuchajcie, żebyście takie jajko kupili za osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt groszy. Jest to po prostu niewykonalne, ponieważ produkcja takiego jajka, możecie zapytać każdego uczciwie, jeżeli ktoś to przeliczał, to jest co najmniej złoty dziesięć. I taka jest prawda. Jeżeli sobie policzycie waszą pracę, jeżeli sobie policzycie koszty pokarmu dla tych kur, koszty ogrzewania, to już w ogóle, jeżeli ktoś ogrzewa, ale nawet jeżeli nie ogrzewacie, oświetlenie, wymianę ściółki, zakup tych kur i finalnie utrzymanie tego drobiu, no to średnio, żeby na tym wyjść i jeszcze to jajko dowieść, to minimum, jakie trzeba liczyć, to jest złoty dwadzieścia za takie jajko. Nie ma opcji praktycznie, chyba że to jest kura młoda i niesie małe jajko, natomiast generalnie jeżeli jest to kura dorosła, to nie ma opcji, że takie jajko dostaniecie za dziewięćdziesiąt groszy. Jeżeli ktoś tak mówi, to po prostu kłamie, sprzedaje wam jakąś lewiznę i tak naprawdę to nie są stricte jajka typowo e, takie wiejskie. Oczywiście wiadomo, że jeżeli ktoś kupuje hurtowo, to będzie miał inną, e, inną cenę w większości, e, czy sprzedaje hurtowo.
Też te ceny będą się inaczej kształtowały. Natomiast generalnie najczęściej ceny kur można by było przyjąć tak mniej więcej na poziomie około, i tutaj mówię tak pi razy drzwi, bo to nie jest e, dokładny rachunek, ale około trzeba by było te ceny, e, słuchajcie, przyjąć na poziomie około sześćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, pięćdziesięciu złotych, tak plus minus. Przechodząc dalej i takim moim zdaniem najważniejszym elementem, jeżeli chodzi właśnie o hodowlę, to powinniście, moi drodzy, skupić się przede wszystkim na rozwoju jakościowym tej marki, jeżeli ktoś planuje zacząć właśnie handel, zacząć produkcję i w ogóle. Jeżeli ktoś planuje tylko na własne potrzeby, no to tutaj nie ma problemu najmniejszego, można to robić. Oczywiście, i tutaj też podkreślam, jeżeli ktoś z Was e, poczyta coś tam w wiadomościach w internecie, to bardzo często y, te opinie nie są do końca poprawne, takie jakie powinny być. Nie ma tutaj znaczenia, słuchajcie, czy tak jak u mnie w kurniku, powiedzmy, ktoś powie, że nie jest za czysto, to kurom w ogóle nie przeszkadza, wręcz to jest dla nich takie typowo naturalne. Normalnie to wygląda, także to też przestrzegam wszystkich, żeby tak nie oceniać od razu, że a, bo tutaj jest brudno, a tutaj czysto, a tutaj drzwi są lekko mówiąc osrane. To nie ma najmniejszego znaczenia dla kur. Kurom to w ogóle nie przeszkadza, ważniejsze jest to, jak kury karmimy, jak o nie dbamy, jak się nimi zajmujemy, czy dbamy o tą temperaturę, o oświetlenie, o pokarm, o poziom stresu, bo to też jest istotne, czy nie. To ma wpływ, a nie to, słuchajcie, czy gdzieś tam nie posprzątaliśmy czegoś, bo kura, no wiadomo, brudzi, tak, jak każde zwierzę. To nie ma aż takiego wpływu. Okej, także na dzisiaj tyle. Jakbyście mieli jakieś pytanka, to piszcie. Prośba ogromna, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.